Szukając taniego aparatu kompaktowego, który daje całkiem ciekawe efekty zdjęciowe, natrafiłem na aparat Fujifilm X dziesięć, który jest troszeczkę zapomniany, dlatego jego cena bardzo ostatnio spadła. Zresztą ten mój model kupiłem znacznie taniej, dlatego że on był zepsuty i musiałem go rozkręcić, żeby w ogóle uruchomić ten aparat. O tym Wam oczywiście jeszcze opowiem, ale warto wiedzieć, że o klasie tego aparatu tak naprawdę decyduje oryginalna matryca, jasny obiektyw i optyczny wizjer. I pozornie ten aparat ma jedną wadę, nie ma włącznika. Mały rozmiar tego aparatu oczywiście zachęcił projektantów do szukania pewnych kompromisów, a być może to chodzi o kwestie designerskie i to pozorne niezmieszczenie wajchy, która zazwyczaj w aparatach uruchamia nasz sprzęt, może być właśnie takim celowym zabiegiem wyróżnienia tego aparatu wśród innych kompaktów. Tutaj projektanci zdecydowali się umieścić włącznik w obiektywie, więc kiedy przekręcamy ten pierścień związany z ogniskową, wtedy nasz aparat się uruchamia i jest to taki właśnie bajer. Za chwilę oczywiście porozmawiamy sobie o obiektywie, ale najpierw zwróćmy uwagę, że ten aparat jest naprawdę mały. To jest taki kompakcik, który zaliczyłbym do takich po prostu notatników, które zawsze możemy mieć ze sobą. I w tym kontekście musimy odczytywać wszystkie cechy tego aparatu. Dla przykładu spójrzmy na matrycę, na jej rozmiar dwie trzecie cala, czyli mamy tutaj rozmiar lekko poniżej tej granicy przyzwoitości, jak czasami się nazywa matryce jednocalowe. Przez to, że jest to matryca C M O S, ale w technologii E X R, o której za chwilę opowiem kilka słów, to ten aparat ma naprawdę przyzwoitą jakość obrazu. E X R to był taki pomysł Fujifilm na przeprojektowanie filtra Bayera, czyli takiego filtra kolorystycznego nakładanego na matrycę. I chodzi o to w tym pomyśle, żeby przesunąć właściwie rozmieszczenie tych filtrów kolorowych na zasadzie czterdziestu pięciu stopni i umieszczenie tych samych kolorów na sąsiadujących pikselach, czyli mamy taką możliwość zrobienia czegoś, co się nazywa binning, czyli odczytywanie ładunków z dwóch pikseli, tak jakby był to jeden piksel, czyli zwiększamy powierzchnię piksela i w związku z tym on jest bardziej światłoczuły i oczywiście daje lepsze efekty w słabszym świetle. Był to taki zabieg stosowany w przypadku mniejszych matryc, czyli na przykład takich jak tutaj dwie trzecie cala, Notabene była to największa matryca, w której się taki efekt stosowało. I w skrócie daje to taki efekt, że są mniejsze szumy i większa dynamika tonalna. Obiecałem, że wrócimy do obiektywu i mamy tutaj obiektyw Fujinon ze światłem f dwa zero do f dwa osiem, bo jest to zoom i mamy zakres ogniskowych od dwudziestu ośmiu milimetrów do stu dwunastu. I jak widzicie, pomiędzy ogniskowymi poruszamy się używając tego samego pierścienia, który służy też do odpalania tego aparatu, do włączania, czyli jest to wszystko sprzężone z układem optycznym na zasadzie mechanicznej. Nie, nie mamy tej takiej wajchy, która zazwyczaj powoduje, że kadrowanie w zoomach trwa troszeczkę dłużej. Co ciekawe, w tym obiektywie on w zasadzie trzyma podobną jakość na całym zakresie ogniskowej, więc jeżeli korzystamy z tych stu dwunastu czy z dwudziestu ośmiu milimetrów, to mamy podobną ostrość czy jakość tego obrazu i w zasadzie tylko jedna rzecz, o której warto pamiętać, że jeżeli mamy ten, tę dłuższą ogniskową, to czasami warto też sprawdzić, jaki mamy czas otwarcia migawki, bo w takich małych aparatach nie jest to jakoś mocno widoczne, nie mamy tej informacji gdzieś umieszczonej na pokrętłach czy też na ekranie. Natomiast jest tu jeden szczegół, na który warto zwrócić uwagę, że może nie jest do końca tak szczęśliwie rozwiązany, dlatego że mamy tutaj umieszczony wizjer optyczny, czyli w zasadzie nie mamy żadnej informacji podawanej na temat tego, jaką ogniskową używamy w danym momencie, jaką mamy przysłonę nastawioną podczas fotografowania. Mamy tylko ten wizjer optyczny, który w zasadzie jest takim szkiełkiem, chociaż on też jest dosyć zaawansowany, dlatego że kiedy zoomujemy sobie tym obiektywem, to też ten obraz, który mamy w wizjerze, też on się zmienia i też mamy ten, to pole widzenia mniej więcej tak samo zarysowane. Natomiast o tej wadzie, o której wcześniej tutaj wspomniałem, to muszę powiedzieć, że właśnie kiedy zmniejszamy sobie wartość ogniskowej, czyli na przykład przechodzimy z, dajmy na to, z tych stu dwunastu na dwadzieścia osiem i przekręcamy sobie tym pierścieniem, to możemy, patrząc przez ten wizjer optyczny, pojechać troszeczkę za daleko i wyłączyć aparat, czyli ma-, możemy powiedzmy w szale takiego fotografowania wyłączyć aparat, co potem włączenie go też trwa powiedzmy sekundę i stracić ten moment, więc jeżeli na przykład fotografujemy i, i chcemy sobie powiedzmy tak przeskoczyć z jednej wartości ogniskowej na drugą, to warto sobie na moment właśnie też uświadomić, że jeżeli chcemy tak za bardzo pojechać, to, to, to może na przykład właśnie patrząc się na ten pierścień ogniskowej warto to robić. Mamy tutaj opcję fotografowania przez wizjer optyczny, czy też kadrowania bardziej z włączonym nawet ekranem L C D, ponieważ nie ma tutaj żadnego czujnika oka, kiedy przykładamy ten wizjer do oka, to tutaj się z tym ekranem L C D nic nie dzieje. Ewentualnie możemy sami sobie, używając przycisku display, wyłączyć ten ekran lub też zmienić jakieś tam opcje w tych nastawieniach. Natomiast jeżeli ten ekran jest włączony, to jakoś tak bardzo on nie przeszkadza w kadrowaniu przez wizjer optyczny, także można to sobie łączyć. I trzeba też zaznaczyć, że kiedy używamy wizjera optycznego, to nie możemy powiedzieć, w którym miejscu mamy ostrość nastawioną. Musimy to jakoś tak intuicyjnie wyczuć, dlatego że no, nie ma żadnych informacji na tym wizjerze optycznym i w związku z tym to jest takie bardziej, powiedziałbym, przygodowe fotografowanie. Za chwilę o autofokusie, ale jeszcze wspomnę, że ten aparat ma stabilizację obrazu i ona daje takie efekty, powiedziałbym, do dwóch stopni E V w porządku, natomiast potem no to już trzeba uważać. Z tego też względu, że ten aparat jest po prostu lekki i jakaś taka postawa fotografa bardzo stabilna też nie jest możliwa, kiedy fotografujemy takim leciutkim, małym aparacikiem. Co do samego autofokusa, to jeżeli rozważamy go w kontekście aparatów kompaktowych w dodatku z dwa tysiące jedenastego roku, to jest na całkiem przyzwoitym poziomie. Mamy tutaj możliwość korzystania z różnych pól autofokusa, więc możemy sobie to sami ustawiać. Oczywiście nie ma joysticka, więc to się dzieje na zasadzie tych przycisków na kole funkcyjnym, natomiast też oczywiście mamy taką funkcję wykrywania ludzkiej twarzy i to działa całkiem przyzwoicie, szczególnie też w filmie. Zapomniałem o tym wspomnieć, ale w przypadku wizjera optycznego to kiedy korzystamy z ogniskowej dwadzieścia osiem milimetrów, to mamy taki efekt, że patrząc przez wizjer widzimy troszeczkę też część naszego obiektywu, co jest takim dziwnym doświadczeniem. Natomiast też warto powiedzieć, że ten obraz z wizjera pokrywa tak około osiemdziesiąt pięć procent kadru, czyli w zasadzie nie jest to tak aż super oddane to, co fotografujemy, nie cały kadr widzimy, więc mogą się zdarzyć nam różne niespodzianki. Mówiłem troszeczkę o tym układzie E X R na filtrze kolorów i może tutaj powiem, że też jest taka funkcja na tym naszym pokrętle programów do fotografowania, która się nazywa E X R. I ona tutaj, powiedzmy, zachęca do tego, żeby fotografować w J P G u, ale też przez to, że to jest taka automatyka wbudowana w ten aparat, to mamy takie funkcje, które pozwalają, powiedzmy, zredukować szumy w jakichś takich trudnych warunkach oświetleniowych lub też w pewien sposób zwiększyć dynamikę tonalną. Natomiast testując te ustawienia jakoś, powiem szczerze, jakoś nie jestem zachwycony. Raczej fotografowałbym tutaj w trybie R A W i z tego R A W-a coś tam sobie wyciągał. Nie mówiłem tego, ale mamy tutaj w tym aparacie tryb dyskretny i w zasadzie wtedy aparat nie wydaje żadnych dźwięków, co biorąc też pod uwagę jego rozmiar sprawia, że możemy naprawdę w każdych warunkach tutaj fotografować. Nikt na nas nie będzie zwracał uwagi i wydaje mi się, że to w tym kontekście też trzeba rozważać zakup tego aparatu, póki jest jeszcze tani, że jest to taki wizualny notatnik. To nie jest aparat do jakiejś ciężkiej pracy, co na przykład niektórzy recenzenci z tamtych czasów utyskiwali, że jest na przykład mały akumulator, że starcza tylko na trzysta czterysta zdjęć. Teraz oczywiście z perspektywy czasu możemy się śmiać, bo taki akumulator kosztuje gdzieś około trzydzieści złotych, więc można ich sobie nakupić wiele, jeżeli ktoś chce dłuższe godziny fotografować tym aparatem. Poza tym też oczywiście ten format kart pamięci S D H C pierwszej generacji, czyli mamy z tym jednym rzędem pinów, no to one są w tej chwili naprawdę jak za darmo. Zresztą jako ciekawostkę powiem, że akurat ten sam akumulator dodano w Pentaxie Q, więc jak ktoś ma kilka kompaktów, to może z powodzeniem właśnie używać tych baterii czy też akumulatorów w różnych swoich modelach i w ten sposób ograniczyć koszty. Ten fakt, że sam mogłem rozkręcić i naprawić ten aparat, nie sprawia, że on jest jakoś niezaawansowany technologicznie. Tutaj raczej świadczy to o moim szczęściu, dlatego że tym, co blokowało aparat, to był wciśnięty przycisk spustu migawki, który blokował jak gdyby włączenie tego aparatu i nie dało się go wtedy włączyć. Wystarczyło właśnie rozebrać całość i od spodu jakby uruchomić ten, ten przycisk spustu migawki, trochę go przeklikać i ten aparat po prostu odżył i w związku z tym kupiłem go za pół ceny. Teraz w tej chwili na aukcjach jego cena oscyluje między osiemset a sześćset złotych i myślę, że w tym przedziale cenowym, jeżeli uda Wam się znaleźć, to naprawdę polecam. Wtedy też oczywiście będziecie mieli okleiny i może lepiej będzie ten aparat wyglądał. W każdym razie mój jest taki surowy, już chyba tej okleiny nie będę przyklejał z powrotem. Ja jestem zachwycony jakością zdjęć z tego aparatu, tym bardziej biorąc właśnie pod uwagę, że to jest taki punkt przejścia między matrycami C C D a matrycami C M O S typu X-Trans w Fujifilm. I oczywiście to może być też taka fajna dla Was przygoda, żeby troszeczkę pobawić się z tymi plikami, które produkuje X dziesięć. Jeżeli mieliście ten aparat, to oczywiście czekam na Wasze recenzje. Też oczywiście zachęcam tych użytkowników, którzy późniejsze modele używali, na przykład X dwadzieścia, może coś takiego też macie w swoim posiadaniu. Zapomniałem wspomnieć, że mamy tutaj lampę błyskową. Super, fajna, przydatna opcja. Też w fajny sposób wyskakuje. To jest coś, taki bajer, który uspokaja. Mam nadzieję, że jeżeli zdecydujecie się na ten model lub podobne kompakty, coś w tym stylu, będziecie zawsze ze sobą nosić aparat i fotografować wszystko to, co się dzieje w waszym życiu i ta wasza kolekcja dobrych zdjęć będzie rosła. Dzięki serdeczne za uwagę. Jacek Siwko, niezłe aparaty kropka p l i jak zwykle życzę wszystkim niezłych zdjęć.